Raz, dwa, trzy. Proszę Państwa, za chwilę w tym domu odbędzie się nielegalna eksmisja. Będą ludzi wyrzucać. Ludzi, którzy mieszkali tu od kilkudziesięciu lat. Jest to nielegalna eksmisja, niezgodna nawet z obowiązującym teraz prawem. Ona jest na żądanie pana Bazarnika, który ma tutaj sklep i który przejął ten budynek w bardzo dziwny sposób, był kiedyś administratorem i który w tej chwili będzie chciał wyrzucić tutaj całą rodzinę czteroosobową do hotelu robotniczego. Jak mówię, jest to niezgodne z prawem, z orzecznictwem. Natomiast jest to, ma być to chronione przez policję. Jest tu już prywatna firma ochroniarska Zubrzycki, która, jak widzimy, współpracuje w takich przestępstwach. Grupa aktywistów ruchu lokatorskiego będzie próbowała zablokować tę eksmisję.
Będziemy stać tak długo, jak długo będzie trzeba, żeby wyjaśnić tę sytuację.
Czyli to nie ci?
Nie, nie, ci, nie, ci to się sami jakby kwitują, bo już mają dość. A tamci poprosili o ochronę, czyli o blokadę.
A gdzie jest właściciel budynku?
A nie wiem.
A
Znaczy nie znamy numeru telefonu Wisegiego.
Nie, bo pan mnie prosi o pozwolenie, żebym się skontaktował z właścicielem.
Właściciel jest na Wyspach Kanaryjskich.
Na Wyspach. Dlaczego jedne media mogą wchodzić, a inne nie? No chciałbym wiedzieć.
To jest nierówność.
Pan nie, pan nie wpuszcza.
A pan, ja mam nikogo nie
pan Życia Warszawy. Nie, to pan nie wpuszcza, na jakiejś podstawie pan jednych wpuszcza, drugich nie wpuszcza. No, na jakiej?
Polega już ten minimum demokracji, że jak się robi świństwa, to nie można ich ukryć i dziennikarze
No my też chcemy wejść do mieszkania.
No ja wiem, ale panowie to oni wchodzą, wychodzą i panowie ich cały czas wpuszczają.
Macie ściśle taką instrukcję, żeby dziennikarze też nie wpuszczali. Jest szansa, że policja mówi prawdę, że nie będzie tej
W związku z tym, że jest jednak okres ochronny i nie wolno
Eksmisja podobno ma być odwołana, ma być przełożona.
No.
Dziwny, w ogóle dziwny komornik.
Do trzydziestego pierwszego marca, tak?
Tak, w ogóle to zwątpił, był tak zszokowany, że nie wiedział, o co chodzi.
Właściciel kamienicy Nowy Świat sześćdziesiąt sześć razem z komornikiem Ryszardem Kubkowskim usiłował nielegalnie wyrzucić z budynku czteroosobową rodzinę lokatorów. Miała być do tego jeszcze asysta policji, policja już się zmyła. Zdaje się, że zorientowała się, że to będzie duży przekręt. Tak właśnie traktuje się lokatorów w Warszawie. My lokatorzy nie mamy przyjaciół wśród polityków, nie mamy przyjaciół wśród mediów, mamy przyjaciół wśród innych lokatorów i próbujemy swoimi siłami blokować takie akty bezprawia. Tutaj na Nowym Świecie, na Trakcie Królewskim jest wiele takich sytuacji, gdzie prywatyzuje się budynki, handluje się nimi z lokatorami, wyrzuca się ich albo nakłada czynsze w wysokości pięćdziesięciu, osiemdziesięciu, stu złotych za metr kwadratowy.